Serwus widzowie, w dzisiejszym odcinku znowu trochę podziałam sobie 60, jak i tą moją <laughs> ukochaną talerzówką, którą tak bardzo lubicie. Teraz zrobię drugie pole. Na tym polu akurat mam, nie wiem, z pół hektara może? Coś takiego? Nie wiem. Co no, zacząłem, tu z 4 przejazdy już chyba zrobiłem. I co, nie pozostaje mi tylko nic, nie pozostaje mi nic innego, tylko palić i jeździć, nie? Wiaderko <laughs> ropy wcześniej w domu dolałem. Także jest dobrze. No.
No i całe pole skończone. Kurde, już jestem trochę do przodu. Także no. 60 bardzo ładnie pracowała, nic się nie przegrzewała. Talerzówka no swoje zrobiła. Kurde, to jest już zabytek. <laughs> No ale lepsze to niż nic, nie? No. Także bardzo ładnie chodzi. Kurde, dach otworzyć, cholera, bo tak jest gorąco, że ja dosłownie się smażę w tej puszce, nie? Dosłownie, nie? Ja będę musiał sobie uchylić ten dach, nie? Bo da się to zrobić, nie? Chociaż dawno to nie był uchylany ten dach w tej kabinie akurat, nie? Także nie wiem, czy to się w ogóle odkręci po tylu latach. No ale no kurde, skwar jest... No nie, może nie skwar, ale no... Kurde, gorąco jest, no niestety. A klimy nie ma akurat w tym ciągniku. A tutaj sąsiad ma kukurydzę. Kurde, kolby. Emil, weź tą kolbę. Nie, tam po co. W zeszłym roku, pamiętam, miałem kukurydzę, ile z 2 hektary posiane. W tym roku niestety nie. No.